Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dziś niecodzienny przepis, przepis, powiem, idealny, perfekcyjny na sałatkę na zimę do słoików z papryki, pieczarek i cebuli. Ten przepis jest z mojej rodziny od wielu lat, robię go co roku, naprawdę w smaku istna bajunia. Tak więc zaczynajmy. Mam tutaj sześćset pięćdziesiąt gramów papryki przed obraniem. Chcę, żeby po obraniu było pół kilograma i z takiej właśnie ilości będzie przepis. Tak więc jak widzicie, pozbywam się tego środka. Pozbędę się jeszcze tych białych błonek. Ja mam paprykę czerwoną, ale tutaj możecie użyć dowolnego koloru yy, papryki. Jak wiadomo, papryka czerwona jest najsłodsza, ale z zieloną równie dobrze smakuje ta sałatka. Tak więc, co kto ma? Może ktoś ma w ogródku jakiś nadmiar papryki. I teraz paprykę kroję w słupki. Takie niewielkie, zobaczcie. Można powiedzieć zapałki. Właśnie tak. I już nadmiar przekładam do miski. Tak więc ja teraz się uporam z papryką i pokażę Wam, co robię dalej. Paprykę mam pokrojoną, mam tu niewiele ponad pół kilograma, ale dosłownie odrobinkę, ale przyjmijmy, że jest tutaj pół kilograma. I teraz kroję trzysta gramów yy, cebuli. Cebuli białej. Ja tutaj nie kombinuję z cebulą czerwoną. Ta jest bardziej wyrazista w smaku. I jak widzicie, cebulę kroję w pół plastru. I przed dołożeniem do papryki po prostu rozdrobnijmy ją w dłoniach. Podzielmy ją, można powiedzieć, na piórka. Właśnie tak. I już kroję kolejną. I teraz do pokrojonych warzyw wsypuję jedną łyżeczkę soli, Teraz dobrze to wymieszam. I takie warzywa odstawiam na około dwie trzy godziny. Wiecie, ta papryka musi puścić sok, również cebula. No i oczywiście w tym czasie te warzywa zmiękną. Tak więc dwie trzy godzinki. A ja za chwileczkę działam z pieczarkami. I tak jak mówiłem, teraz działam z pieczarkami. Pieczarek mam pół kilograma. Oczywiście pieczarki umyte, wyszorowane. Na to, że mają takie, taki brązowy nalot. No ale wiecie, to, to jest normalne. I pieczarek nie kroję jakoś specjalnie drobno. Takie powiedzmy półplastry. Nie kroimy ich zbyt drobno, dlatego, ponieważ one podczas, podczas gotowania zredukują swoją objętość, zmniejszą kilkukrotnie. Tak więc, żebyśmy nie szukali po słoiku. Ja teraz uporam się z pieczarkami i już działamy dalej. A nadmiar od razu przełożę sobie do garnka. Jak widzicie, pieczarki mam pokrojone i teraz do pieczarek wlewam trzy cztery łyżki wody i będę gotował na bardzo małym ogniu, można powiedzieć na minimalnej mocy palnika. I chcę zredukować ich objętość o około, około jedną trzecią. No tak więc na, na pewno chwilę to potrwa. Pieczarki zredukowały swoją objętość, więc teraz pobiegnę je odcedzić. Papryka odstała około trzech godzin, bardzo fajnie zmiękła, puściła mnóstwo soku. I teraz tą paprykę z cebulą muszę bardzo dobrze odcisnąć. Użyjmy tutaj mnóstwo siły. Już przekładam do miski. Może już ktoś próbował tej sałatki, to na pewno potwierdzi. Sałatka pierwsza klasa.
Tak więc ja, ja teraz się z tym uporam i za chwileczkę działamy z zalewą. Papryka odciśnięta, już jej zapach jest rewelacyjny. I teraz działamy z zalewą. Zalewa bardzo prosta w przygotowaniu, ale oczywiście musimy dodać tutaj aromatu. Do garnka wlewam wodę, pół litra wody. Weźmy sobie od razu większy, ponieważ te warzywa będziemy gotować jeszcze, delikatnie podgotowywać. Dosypuję cukier, pieprz i sól. Tutaj jedna łyżeczka soli. Pamiętajmy o tym, że warzywa były już solone. Tak więc, żeby nie przesadzić. Tutaj mam przygotowany ocet, ale o tym za chwilę. I teraz tą zalewę muszę zagotować. I teraz do zagotowanej zalewy przekładam warzywa. Nie zostawiajmy tutaj nic. Wszystko wybierzmy. I teraz grzyby. I na koniec dolewam ocet. osiemdziesiąt mililitrów octu dziesięcioprocentowego. Wiecie, ja tutaj nie używam octu jabłkowego do tej sałatki. No po prostu wydaje mi się, że ocet spirytusowy jest bardziej wyrazisty. A tutaj w tej sałatce to jest potrzebne. I teraz będę to gotował na minimalnej mocy palnika przez około dziesięć minut. Składniki mam tutaj już podgotowane i teraz mogę napełniać słoiki. Oczywiście słoiki czyste, wyparzone. I tutaj najlepiej zrobić to szczypcami. No dłonią niewiele zrobimy. Tutaj to jest ciepłe. No ewentualnie łyżką. Ale słuchajcie, jaki tutaj jest zapach. I delikatnie ubijajmy. Jeden słoiczek gotowy i już leci kolejny. Dwa słoiki półlitrowe mam napełnione. Tutaj byłby jeszcze jeden około, powiedzmy, dwieście mililitrów. Ale to zostawię już sobie do obiadu. I teraz tą zalewę, która nam tutaj została, uzupełniajmy słoiki.
Tak, żeby nam przykryło tutaj tą sałatkę. O, jest idealnie. I już napełniam kolejny. Słoiki mam napełnione, ja już sobie przetarłem, o tym oczywiście nie zapominajmy, to jest rzecz bardzo ważna, ponieważ nie chcemy chyba, żeby nam się popsuła ta sałatka. Yy, pasteryzacji Wam nie będę pokazywał, no jak pasteryzować po tylu filmach, tylu odcinkach, chyba każdy już wie. Powiem Wam tylko, że tą sałatkę będę pasteryzował jeszcze przez piętnaście minut i tutaj nie bójcie się, że tu się coś rozgotuje. Nic takiego się nie stanie. Ta sałatka będzie trafiona w punkt i niesamowicie smaczna. Tak więc zakręcam i działam z pasteryzacją. Sałatkę mam zapasteryzowaną. Wy macie idealny przepisik na coś pysznego. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. I cóż, życzę Wam udanego wekowania i do następnego.